Witōm was piyknie. E, Posłuchejcie cosik ô tragaczu. E, Pyty, jak sie wōm to moi drzistani, jak to moi drzistani mocie radzi, to mi dejcie palec do wyrchu, a e, subskrybujcie tyn kanał. Mm, Jeszcze, mm, jak mocie coś, jak wiecie coś o tragaczu, e, co wōm tukej niy rzeknym, to mm, możecie napisać w komentarzach. Jo wiym, że porę ludzi już ty moje filmy skōmyntowało. Mm, Możecie kōmyntować, możecie pisać. Jo wōm potym ôdpiszym, mogymy kapkã podyskutować. Co ô tym tragaczu? No, ô tragaczu by, by szło na, na isto napisać ksiōnżkã. Abo aj dwie ksiōnżki. Bo tych porę desek, co jechały na jednym kōłku, to było cosik takownego, bez czego na dziedzinie robota by była ciynżko. Było też z tragaczym kupa srandy, ale ô tym kapkã wōm rzeknym nieskorzi. Hańdowni stoł przi każdej chałupie. Ponikierzi mieli aj dwa, trzi tragacze na placu. Nejprzōd sie go robiło z drzewa, a potym nieskorzi aj z ôceli. Kieby kiejsi ludzie mieli tōm technologijã, co, co my terazy, to, to by se poradzili zmierzić, wiela kilometrów każdy gazda, a każdo gaździno przejechała tragaczym za dziyń. Jak yny cosik trzeba było wartko przewieźć z jednego placu na drugi, to przeca niy było nic lepszego. Jak gazda szoł na miedzę nakosić trowy bydłu, to se doł kosę na tragacz, ôsełkã do kapsy, a jechoł. Wiela razy było tak, że sie jechało tragaczym daleko, bo miedza była kańsik za gruntym, tōż niż gazda zwióz trowę, to se porę razy musioł dychnōńć. Na tragacz sie dowało dycki co nejwiyncyj wszystkigo, a wiązało sie to porwozym. Skyrs tego trzeba było mieć godnie siły, coby tragacz ciść, a wiela razy było tak, że do końca, że do kopca. Jak sie niy namazało kōłka, to tragacz już z daleka zgrzipioł jak pierōn, a wszyscy hned wiedzieli, że gdosik cosik na nim wiezie. Jak gazda niy mioł konia, traktora, woza lebo prziczepy, to musioł wszystko z gruntu skludzać ku chałupie na tragaczu. Siana sie na niego dycki nawaliło całą kopę, a cosik sie, na, cosik sie nosiło do stodoły w dzichtach. Tak samo słōmę, a ôbili w mieszkach. Tragacz uwiózł wszystko. Na jesień sie zaś na nim woziło jarziny, e, ziemnioki, e, w miechach e, sie woziło ku ôkiynku w piwnicy, a w lecie liści ze rzepy krowōm ku pysku. Jak sie porzazało strōm, to hebzi sie wiōzło na tragaczu ku gnotku, coby ich potym starzik pociupali. Co było na placu ciężkigo, a czego nie, nie lza było dźwignōńć, to sie wkulało na tragacz, a lachko przy, przewiōzło, kany człowiek chcioł. Ale tragacz niy był yny do roboty, bo przeca niy było wiynkszej uciechy, jak dziecka na niego siadły, a foter ich przewiózł po placu lebo po, po miedzy. Dycki jak sie jechało tragaczym po próznu, to gor chłapcy ale aj dziołuszki na niego hupkały, bo sie chciały przewieźć. Na tragaczu syncy udowali, że jadōm traktorym abo autym, autym. Jedyn mioł wolant, a reszta siedziała a buczała jak motor. Coby tragacz jeździł, woził wszystko, co gazda potrzebowoł, to sie go niy śmiało zdziadować. Gazda mu dycki na, namazoł kōłko, a jak sie tragacz rozhurdoł, to go trzeba było zaś dać do kupy, a sprawić, bo przeca bez niego na gospodarce by nie było, by było trzeba, trzeba fest chamać. Tragacz był jeszcze dobry na, na ożralców, bo wiele razy było tak, że baba musiała tragaczym po chłopa jechać do aryndy, a podciepa wieźć spadki ku chałupie. Niż go przywiózła, to już kapkę wykrzyźbioł, a potem dziepro dostoł po pysku, bo zaś narobił ôstudy a śmiechu na całej dziedzinie. Hańdowni bez tragacza nie było na dziedzinie żywota. Dzisio już je iny w muzeum, ponikiedy stoi na zogrōdce, a na nim sōm mm, postawiane, postawiane kwiotki. <clears throat> Jak mocie kańsik we stodole stary tragacz, to go nie wyciepujcie. Pyty, namazajcie mu kółko, polejcie go wodōm, bo sie mu naozajst drzewo rozeschło, a smiatokiym ôbmiećcie pajęczyny. Kapkę go posprawujcie, coby sie kuloł, a uwidzicie, że dziecka same na niego pohupkajōm. A jak ich potym tragaczym przewieziecie, to bydōm mieć kupa uciechy. Możne, się, możne, że sie wōm bydzie jeszcze na co godził, bo przeca dycki trzeba cosik ku chałupie przywieźć.